Hejka kochani, dzisiaj mam dla Was tag I Love Fall, czyli w przetłumaczeniu na polski kocham jesień. I ja naprawdę kocham tą jesień, a zwłaszcza od kiedy mieszkam tu na Florydzie, bo rzeczywiście tutaj jesień jest przepiękna, słoneczna, mało pada, bo u nas lato jest bardziej takie właśnie deszczowe, jest pora w ogóle wtedy deszczowa. Jest tak przyjemnie ciepło, jak przypomina mi to taką pogodę polskiego lata, więc wy się mi czasami dziwicie, że ja tak jestem ubrana, a nie inaczej, ale to jest po prostu za sprawą pogody, która taka właśnie u mnie jest, więc ja naprawdę, słuchajcie, kocham jesień. Teraz oczywiście wy już na pewno znacie ten tag, ja chciałam się po prostu zdążyć jeszcze zanim już nastąpi całkowita zima, bo już się z wielkimi krokami zbliża, i odpowiem Wam na te pytania. Pierwsze pytanie, ulubiona szminka. Ulubioną szminką jest, słuchajcie, moja ostatnio, którą cały czas widzicie na, w każdym prawie że filmiku, czyli tą, którą teraz mam też na ustach, to jest szminka z Maka. Kto mnie śledzi na Facebooku, ten już ją widział, ja Wam ją pokazywałam, to jest w ogóle mój pierwszy zakup z Maka, nigdy wcześniej nic z Maka nie posiadałam. Jest to, słuchajcie, kolorek Viva Glam i to jest szminka matowa A sześćdziesiąt dwa i A sześćdziesiąt dwa. To jest taki właśnie bardzo ładny kolorek, co zresztą widać na ustach. Ja chciałam sobie właśnie ją zakupić, w ogóle miała to być szminka z tej serii Marilyn Monroe dla Maka, ale jakoś tak byłam wtedy w sklepie właśnie, kiedy ta seria wyszła, ale dali mi, słuchajcie, <laughs> zwykłą ich szminkę, właśnie tą Viva Glam. I to jest ta sama, ten sam kolorek, który właśnie jest w tej serii dla Marilyn Monroe. I powiem Wam, że jestem zachwycona tą szminką. Po pierwsze kolor idealnie właśnie do mnie pasuje. On jest taki troszeczkę wiśniowy, nie jest to taka ostra, ostra czerwień, bo też mam takie szminki, ale jest taka troszeczkę przygaszona i wydaje mi się, że wygląda rewelacyjnie na moich ustach jakoś do karnacji i ogólnie do, do całej twarzy mi pasuje. I co jest świetnego w tej szmince, ona się bardzo długo mi utrzymuje na ustach. I słuchajcie, zapach. Zapach mi przypomina po prostu budyń, no nie wiem, taki jakiś deser. Naprawdę ślicznie ta szminka pachnie, bardzo dobrze się właśnie trzyma na ustach i szczerze Wam polecam. To jest właśnie moja ulubiona szminka na jesień. E, kolejne pytanie, słuchajcie, tutaj mam właśnie zapisane. E, ulubiony lakier do paznokci. Ulubionym lakierem do paznokci będzie ten, który też mam oczywiście na e, paznokciach. Mm, I to jest, słuchajcie, y, też żeście go widzieli na, ostatnio na prawie wszystkich filmach moich, no bo jest oczywiście moim ulubionym lakierem y, na jesień i jest to y, New York y, kolor y, i to jest taki właśnie, że on ma wysychać w minutę i rzeczywiście on bardzo szybko, słuchajcie, wysycha. Może nie aż tak bardzo Wam go polecam, gdyż yy, szybko odpryskuje. To jest jego niestety wada. Yy, I to jest numerek dwieście trzydzieści dwa. Tutaj nie, nie mogę znaleźć, jak się nazywa ten kolor, ale to jak widzicie, to jest taka też ciemna wiśnia, prawie w czarny wpadający, ale bardzo mi się ten kolorek teraz podoba. Razem z tą szminką mi się wydaje, że super się komponują. I na jesień, jak znalazł taki kolor, bardzo, bardzo mi się podoba. Następne pytanie, to już będzie trzecie. Ulubiony napój. W amerykańskiej wersji to był ulubiony napój ze Starbucksa na jesień i powiem Wam szczerze, że kiedyś bardzo lubiłam Starbucksa. Jak właśnie mm, za pierwszym razem przyjechałam i piłam kawę, bardzo mi ta kawa smakowała, ale niestety się ta kawa, słuchajcie, no można powiedzieć, zepsuła. Jakoś teraz bardziej ją przepalają i nie smakuje już tak dobrze jak kiedyś. Ja mam właśnie swój ekspres, który uwielbiam, z Nespresso, jest przepyszna kawa, jest cały pojemnik do spieniania mleka, bo ja uwielbiam właśnie kawę, czy jesienią, czy latem, czy wiosną, czy zimą. Po prostu uwielbiam ten napój. Teraz właśnie piję kawę bezkofeinową, bo Nespresso ma w swojej ofercie też kawę bezkofeinową. I właśnie z dużą ilością mleka, z taką gęstą pianą, taką właśnie najbardziej, taki napój najbardziej uwielbiam na zimę. Jeżeli bym miała wybrać coś teraz ze Starbucksa, co mi tak smakuje, to jest standardowe cappuccino. Ostatnio właśnie piłam mm, z cynamonem i też z jakimiś tam właśnie przyprawami. Bardzo dobre, bo mi Marek kupował i ja czekałam w samochodzie, ale już nie, nie, nie pamiętam właśnie, mm, znaczy nie wiem za bardzo, z czym to było, wiem, że czułam tam cynamon i coś jeszcze. I taki jeszcze jeden napój to lemoniada ze Starbucksa. No przepyszna. No, o każdej porze roku tutaj naprawdę można pić lemoniadę, jest naprawdę pycha. E, Ok, słuchajcie, czwarte pytanie, ulubiona świeczka zapachowa. No i tu Wam powiem szczerze, że My tutaj za bardzo świeczek zapachowych nie używamy, z tego względu, że jest tu bardzo ciepło i my prawie przez cały rok mamy włączoną klimatyzację. Są takie momenty, tak jak teraz, jest taka bardzo fajna pogoda, że wieczorami się ochładza i w ciągu dnia nie jest już aż tak bardzo gorąco i parno, że ta klimatyzacja jest wyłączona. Więc ogólnie no, w ciągu roku, no, gdybyśmy jeszcze sobie zapalili świeczki, to tutaj by strasznie nam było ciepło i yy, tak, tak, tak duszno, tak? Yy, powiem Wam szczerze, że yy, ja używam zapachów kontaktowych. <laughs> Najbardziej lubię te takie najbardziej świeże, o każdej porze roku. Yy, oczywiście uwielbiam, jeżeli mam zapach wybierać, no to jeżeli bym miała wybrać świeczkę, to by była świeczka właśnie taka o zapachu cynamonu, jabłka, takie właśnie zapachy najbardziej cytryny, albo takiego, takiej morskiej bryzy, to najbardziej lubię takie zapachy, ale ogólnie firmy to Wam żadnej nie polecę, ani nie powiem, bo, no bo nie kupuję tutaj świeczek, szczerze Wam powiem. Ok, następne pytanie to będzie ulubiony szalik lub akcesoria. No i teraz Wam powiem, że tutaj się chyba trochę rozgadam, bo po pierwsze ulubione akcesoria to są wszelkiego rodzaju kamizelki. Tak jak widzicie, mam na sobie właśnie kamizelkę i nakrycia głowy. Właśnie specjalnie chciałam Wam od razu pokazać. Kamizelka jest właśnie, ta akurat jest taka fajna w takim kolorze brązowym, z takiego ala kożuszka. I tutaj jak się właśnie robi chłodniej, to ja wtedy na krótki t-shirt sobie zakładam takie kamizelki i <laughs> bardzo, bardzo fajnie to <laughs> wygląda. I oczywiście nakrycia głowy, tak? Przede wszystkim nakrycia głowy mm, lubię, tak jak teraz moim ostatnio ulubionym na jesień właśnie jest taki kaszkiet, bo on jest też w takich kolorach jesiennych. U nas jako taka typowa jesień za oknami to wcale nie wygląda, bo nie spadają liście ani nic się takiego nie dzieje, ale fajnie tak sobie właśnie przypomnieć taką złocistą jesień właśnie za pomocą takich akcesoriów. Oczywiście mam jeszcze inne nakrycie głowy, też już chyba gdzieś widzieliście w którymś z moich filmików w jakimś outficie. To jest taki właśnie taki cylinderek czarny i też ja go mogę tylko nosić, kiedy się właśnie ochłodzi, bo tak to by mi było w nim strasznie gorąco.
E, jeszcze z takich innych akcesoriów to jest właśnie taka kamizelka, też ją lubię, jak się zrobi tutaj właśnie mm, chłodniej. E, to taka czarna właśnie z takim, ja w ogóle lubię z takimi futerkami wtedy, wtedy nosić. Też Wam chciałam pokazać taki mój ulubiony sweter na jesień, jak się właśnie tutaj robi chłodno. Taki e, fajny z takim kołnierzem. On jest akurat z, z River Island, z takim grubym właśnie plecieniem e, i z takim fajnym zakończonym jakby mankietem na rękawie. E, Ta kamizelka akurat była z H and M-u, e, kaszkiet jest z Targetu, e, a właśnie ta kamizelka jest z Rossa. No i jeszcze oczywiście nie mogę zapomnieć o butach. Słuchajcie, buty teraz na jesień, moje ulubione, właśnie też z akcesoriów, są to te baletki. Muszę z nimi zrobić jakiś outfit, bo po prostu je uwielbiam. Właśnie z takimi kolcami i z panterką. Ja ogólnie kiedyś za panterką nie przepadam, ale jakoś teraz po prostu mi się strasznie podoba. I też są takie milusie, takie włochate. Bardzo mi się one podobają. I teraz mój najnowszy zakup, który już jest moim ulubionym jesiennym dodatkiem. Są to konwersy, które Wam pokazywałam na Facebooku. Takie właśnie też w kolorze wiśniowym, wisnia, fiolet, jak to woli. Bardzo, bardzo, ale to bardzo mi się ostatnio właśnie teraz w weekend, jak byliśmy w podróży, bardzo mi się przydały. I to by było tyle z akcesoriów ulubionych na jesień. Następnie szóste, byłaś na imprezie halloweenowej. Słuchajcie, w tym roku nie byłam na imprezie halloweenowej, bo razem z Wiktorią byłyśmy chore, po czym zaraz zaraziłyśmy Marka i wszyscy razem siedzieliśmy w domu. Poza tym byli u nas goście z Polski, którzy, no mieliśmy w planach pójść, prawda, na, na imprezę halloweenową, ale mówię, wszyscy się żeśmy rozchorowali, więc zostaliśmy w domu. W zeszłym roku byliśmy, było super, byliśmy razem we dwójkę. Na blogu możecie zobaczyć, za co byliśmy przebrani, bo wrzuciłam Wam tam zdjęcia, ale w tym roku nigdzie nie byliśmy. Następne pytanie, siódme, ulubiony film halloweenowy. Słuchajcie, ulubiony film halloweenowy. No, ja bardzo lubię horrory, mimo tego, że się strasznie przy nich boję, po prostu strasznie, ale przez palce, wiecie, oglądam, nie wiem, lubię się bać, słuchajcie, lubię się bać i lubię filmy, e, właśnie horrory, e, a najbardziej lubiłam, mm, jako mała dziewczynka to oglądałam Freddy'ego Krugera. Strasznie, ale to strasznie się go bałam. E, później oczywiście miałam senne koszmary, tak jak na tym filmie. Albo lubię też parodię strasznego filmu, e, Scary Movie. E, po prostu e, <laughs> rewelacyjnie tam parodiują wszystkie takie właśnie straszne filmy, horrory. E, to są moje ulubione filmy. Mm, Ósme pytanie, Twój ulubiony outfit halloweenowy. No słuchajcie, no ja w Polsce jak jeszcze mieszkałam, to nie chodziłam. Były takie zamiary, żeby pójść, a to z dziewczynami z pracy, a to ze znajomymi, ale jakoś nigdy, nigdy się nie wybrałam na taką imprezę halloweenową. Tutaj byłam raptem na razie jeden raz, mówię, w zeszłym roku byliśmy i miałam być przebrana za, znaczy miał, był taki zamiar, tak, że miałam być przebrana za laleczkę Chucky i nawet kupiliśmy taki kostium, a oczywiście taką seksowną laleczkę Chucky w wersji takiej bardziej damskiej, ale jak poszliśmy do baru, gdzie właśnie była impreza halloweenowa, no to wszyscy brali mnie za Katy Perry. No nie wiem, no tak wyszło. <laughs> Ale to był w sumie jedyny strój i w sumie taki bardzo ulubiony, bo wszystko fajnie się komponowało, miałam zmienione włosy, makijaż i to mi się najbardziej podobało. Ostatnie pytanie, dziewiąte, co lubię, czego nie lubię w jesieni? Słuchajcie, odkąd tu mieszkam, najbardziej lubię w jesieni pogodę, bo teraz właśnie mogę sobie pozwolić na długie spodnie. To tak śmiesznie brzmi, bo ja wiem, że u Was jest strasznie zimno, znaczy w Polsce, raczej w tam w innych europejskich krajach również już ta pogoda się zmienia i jest chłodno. To powiem Wam szczerze, że jak się mieszka w chłodniejszym klimacie, to się tęskni, prawda, za słońcem, za tymi wszystkimi upałami i tym wszystkim. A jak kiedy się już mieszka w takim miejscu właśnie, gdzie są już te upały codziennie, dzień w dzień, to powiem Wam szczerze, że się go, że się ma tego dość. I nie powinno się narzekać w sumie na pogodę. I ja wcale nie narzekam, bo uwielbiam pogodę na Florydzie. Ale właśnie w jesieni mm, najbardziej lubię pogodę. Po prostu ta pogoda tutaj, słuchajcie, można odetchnąć, można otworzyć okna. To jest takie śmieszne, ale my normalnie tak to nie otwieramy okien, bo cały czas chodzi klimatyzacja, jest za duszno, za parno. A wtedy możemy sobie otworzyć okna, możemy właśnie pospacerować. A najbardziej jesień właśnie lubię za Halloween i za Święto Dziękczynienia, czyli Thanksgiving, bo jest to takie święto rodzinne, można razem właśnie spędzić ten czas z rodziną przy takim fajnym, wielkim obiedzie, który składa się z indyka i z różnych innych pyszności. Ok, słuchajcie, mam nadzieję, że tag Wam się spodobał. Do usłyszenia w moich następnych filmikach. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko. Do usłyszenia, buziaki. Pa!